Dziękuję Ci, mamo, za pyszne kanapki z rana. Dziękuję Ci, mamo, za wyrozumiałość.
Dziękuję Ci, mamo, za pomoc w trudnych chwilach.
Dziękuję Ci, mamo, za to, że zawsze potrafisz mi przebaczyć.
Dziękuję Ci za to, że dbasz o mnie, gdy jestem chory.
Dziękuję Ci, mamo, za to, że zawsze budzisz mnie do szkoły.
Dziękuję Ci, mamo, za to, że masz do mnie cierpliwość i że nauczyłaś mnie wielu rzeczy.
Dziękuję Ci, mamo, za to, że zawsze pomagasz mi z lekcjami.
Dziękuję Ci, mamo, za wszystkie wspólne spędzone chwile w moim życiu.
Kochane mamy, z okazji Waszego święta życzymy Wam
dużo szczęścia i pomyślności.
Wiele cierpliwości do nas.
Mniej nerwów i stresu.
Dużo zdrowia. Żebyście umiały znaleźć czas dla siebie.
Wielu sukcesów.
Spełnienia wszystkich marzeń.
Aby wszystko szło po Waszej myśli.
Wszystkiego najlepszego!